Widzowie, normalnie sobie pisałem, znaczy grałem i później szedłem na czat i takie coś. Zatrzymajcie sobie i przeczytajcie, co tu jest napisane. Ja nie będę tego czytać, nie będę tracić czas. Coś tu jeszcze jest? O, to.
Tylko stary. Siema widzowie.
No co nagrywamy?
Ale nie kupiła.
Judaj tu jest w ogóle napisane. Judaj mi hacker, I'm killer 666.
Stary,
Demon, I see you.
bo
No co, stary?
weź
Co?
nie czytaj tego brzydkiego, okej? Bo nie chcę, żeby widzowie słyszeli.
Dobra, stary. You are debil, not me. To sobie sami przeczytajcie. I'm in your house. Ja mam nóż. You are dying. To nic nie ma. Ma. Pomocy to ja stokrotka, ale ja tego nie zrobiłam. Tak, no ok, ale prześlij na konto Tosia? Co? Bo ja mam Robuxy? Powiem teraz, to jest Killer 666, czyli ten, kto pisał to Killer 666, wyjdzie na to. Pomocy, idzie po mnie, nara. I ten Killer 666 pisze uciekła, ma farta, idę po nią. I ten Killer 666 pisze, a pomocy, spadam, żartuję. Jutro wiem, jakie macie plany, idziecie do... Tu było przed chwilą napisane Galerii Młociny. Tam się spotkamy, nara. I widocznie wiecie, kiedy pójdziemy do tej Galerii Młociny. I teraz nie mogę wam pokazywać. I no nie wiecie kiedy, więc nie przychodźcie tak sobie o, bo kurde, będziecie cały dzień spędzać w Galerii Młociny. A mnie tam nie będzie na przykład, no. I tak to wyjdzie. Więc no, tak wygląda sprawa trochę słabo, bo mamy Killer 666. Wcześniej był clown, wcześniej był strasznie. Teraz jeszcze Killer 666. Ile jeszcze tego? A w ogóle co się stało z clownem? Czemu on do mnie nie przychodzi? Przecież zawsze przychodził. Nie, to nie tak, że tęsknię za nim. Tylko, no, to jest dziwne, że przestał mnie tak odwiedzać. No dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Dawaj, dawaj dalej. Halo? Stary, dawaj dalej na... Stary, dawaj. Mów nara widzom. Halo?
Jestem.
Powiedz nara widzom, czy nie?
Nara, widzowie.
Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Widzimy się w następnych odcinkach. Błagam, Killer 666. Opuść nas, żebyśmy byli bezpieczni. Nara!